Ja tu jeszcze tak ze swojej strony chciałbym dodać, drodzy Państwo, że na pozór może wszystkim się to akurat, może nie zdają sobie z tego sprawy, ale jeżeli chodzi tutaj o spowiedź osób nieletnich, czyli tak naprawdę dzieci i młodzież, tak, czyli ludzi przed skończonym 18 rokiem życia, chciałbym zwrócić uwagę, że to też ma pewien aspekt wychowawczy, z tego względu, że młody człowiek, idąc do spowiedzi, w jakiś sposób musi dokonać swojego rachunku sumienia, tak? Czyli w jakiś sposób przemyśleć swoje postępowanie, co robi dobrze, co robi źle. A widzimy właśnie, że żyjemy w takich czasach, kiedy lansuje się właśnie te hasło pana Owsiaka rób ta co chce ta, tak? Czyli nie ma grzechu, nie ma piekła, rób ta co chce ta, nie? I to w jakiś sposób demoralizuje takiego młodego człowieka. Później tworzy się nowe pokolenie, które tak naprawdę nie jest zainteresowane niczym, nie kieruje się żadnymi wartościami, bo tak naprawdę nie ma pojęcia nawet o tym, że czyni coś złego, tak? Bo jeżeli młody człowiek nie jest nauczony tego, że kradzież jest złem, że nie wiem, kłamstwo jest złem, no to później, mając już 18, 20, 30 lat, dla takiego człowieka zło nie istnieje, no i po prostu robi to, co robi, tak? Z drugiej strony, jeżeli idąc tak w sposób logiczny, bo jak to jest tłumaczone właśnie, że taka spowiedź dla młodego człowieka jest jakąś presją wpływającą na psychikę. Tak, ale ja z drugiej strony chciałbym na przykład wskazać drugą stronę, kolejny biegun, drugi biegun, tak, czyli inne trendy związane właśnie z tą ideologią lewacką, gdzie na przykład w niektórych krajach już jest to dostępne, że na przykład nieletni człowiek, młody, nawet dziecko jeszcze, może na przykład podjąć decyzję odnośnie własnego życia, czyli o podjęciu decyzji dotyczącej eutanazji. No i tutaj się na przykład mówi, że już ten człowiek jest na tyle dojrzały, że on może takie decyzje podejmować. No to ja widzę już tutaj sprzeczność. Z jednej strony młody człowiek, który w wyniku spowiedzi może w jakiś sposób no, zrewidować swoje zachowanie ze względu na to, że dostrzega pewne złe rzeczy, które robił, które w jakiś sposób popełniał, tak? Czyli właśnie no, my mówimy jako katolicy grzech, tak? Dla kogoś może niewierzącego może inaczej to określić. A z drugiej strony właśnie takie dzieci są już traktowane w sposób taki dojrzały, że mogą właśnie podejmować decyzje o życiu i śmierci.